Ja siemano, z tej strony Natan. Witam was w odcinku z Colin MC Ray Really 04 Demo. Dobra, Poland. Dzisiaj USA. I zakończymy serię z Colina. Ostatni odcinek dzisiaj z Colinka. Ja tutaj jasność zwiększę. Dobra, jak to wygląda?
5, 4, 3, 2, 1, go.
Dobra, jedziemy właśnie USA drogą Stage 1.
Into 4 left.
Dobrze. Jedziemy dalej.
And long 6 right. Into 5 left, keep in. Into 6 right, 50. 2 right, straight, 100. And 6 left, 50. Long 4 left, tightens.
Okej.
And 6 right, 30. 6 left into 6 right, 30. 6 left, tightens to 3. And long 6
Zostawcie lajka oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przeoczyły was żadne filmy, na przykład z Minecrafta, jak sprzątamy syf w Natano City. No bo tam mamy syf. Mamy syf, może jakoś w końcu nowe budowle przyjdą na odcinkach. No mam dużo planów. Wow! Spadłem. Szybko! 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 O nie! Żem palca sobie podrapał, żebym się.
4 left, tightens.
No i żem zjechał se.
And 6 right, half cut and long 6 left tightens to 4, tunnel.
Nie!
And 4 right, 30. 5 left, keep in, into 3 right. 30 long 6 left.
Robię sobie. Dobra.
And 6 right,
Precyzja. Czy tam jakoś tak to się mówi?
6 right, keep in and 5 left, 50.
Cicho.
Long 3 right,
No cicho powiedziałem! <laughs> Wow! Tak, to tak się pięknie gazuje.
6 crest, 54 left over crest, keep in.
Tym Citroenem 300 809 maniojo.
70.
Tak się nim pięknie gazuje, nie.
Long 4 right.
O, wracaj!
Into 4 left, Opens and tightens.
O nie!
Into 5 right, 30. 6 left over crest and 3 right. 50 long 2 left. 30, 6 left. Into crest middle and care 2 right. And 3 left, keep out. And 4 right into 6 left. And 6 right into 4 left. And 3 right half cut.
Dej no!
And 6 left into 6 right. 30 long 4 left over crest, keep in.
Co on tak? A, bo felgę straciliśmy. Znaczy oponę.
Long 6 right over finish. To stop.
Artura, jak już teraz. Ja nie wiem, czemu zawsze tam ta opona się psuje. Bez sensu. No i proszę bardzo. Przejąłem właśnie kamerkę, tu sobie zobaczcie. To opona. O. Siemano. Siemano, to ja tutaj nagrywam. O, siemano. No cześć. To ja tutaj nagrywam moim. No o, zobaczcie tutaj sobie, jak opona rozwaliło. No. Śliczna pogoda dzisiaj, więc może będzie vlog z dworku. Narka!